Three يوصل
Oh my god!
Okay, thank you. No, no, thank you. Ropa będzie jutro. Go.
Za każdym jak mam dobry żart, to kamera jest wyłączona. Więc ja mam same dobre żarty, których nigdy nie widać. Jestem w płaszczku.
Stąd to wystarczy splunąć, żeby kogoś zabić.
Down, and you know that it's good, we can skip the run around. And I don't need no yes man, I'm all the way down. You and I am not for sale, that's in case you couldn't tell, but you're no better now. You, you can set me free or give me death, yeah. Uh, living good, I've been blessed, yeah. Shout out all my enemies, all the best. You can set me free or give me death, man, I'm on my way, yeah. I'm on my way, yeah.
A już w najbliższym odcinku Robert, Maciek i Bartek pływali z delfinami, odwiedzili podwodny świat i podjęli się ekstremalnych wyzwań w aquaparku. A na koniec zjedli kolację w luksusowej restauracji. Ale nie wszyscy. Kto nie mógł nic skosztować, bo przegrał zakład? Oglądaj w pierwszym odcinku serii Misja Dubaj już jutro na kanale Betclic Polska.